Xado. A ja dzięki Xadowi nie wyrabiam z dodawaniem skilli. <laughs>
Jaki kok. Weź tego. Gohana wywal z serwera, bo awkuje na spekcie. Nie wiadomo, co on tam robi. <laughs> Masz? Co to odpierdzielasz?
Co?
Spierdalasz.
Co ja odpierdalam?
No.
A co, o co chodzi?
No bo przeniosłeś tego Reda i byłeś sam w teamie.
No właśnie to chciałem zrobić.
I masz bloka znowu.
Nie mam.
Masz, bo nie wybuchłem jakoś dziwnie.
No wiem, bo czasem się tak robi przecież.
To zaraz zobaczysz, co ja robię od czasu do czasu. Widziałeś?
Ej! Ej, ja wiem, ja wezmę Petera Griffina, a ty będziesz mnie strzelał, okej?
Dobra.
A to jeszcze jeden level. Ale daj mi się zabić jeszcze raz, bo jeszcze jeden level potrzebuję. W sensie lepszy.
Dasz tę radę.
Ej. Tu się poobrażasz.
Dasz tę radę.